Gra o samochodzie z Finlandii, przy której dostaje się niezłej kupicy. A więc tak, zapraszam do oglądania. Klikaj.
Kliknęłam.
A więc tak, moi drodzy, pominęliśmy jedną rzecz, odzyskanie samochodu i shopping. Teraz będziemy wracać do domu.
Jej.
Dobra. To nie będzie takie trudne wrócić do domu.
Gdzie jest auto?
Tam masz sklep koło niego.
Aha.
A dla wyjaśnienia, po prostu byliśmy blisko śmierci i nie opłacało nam się ratować życia. Postanowiliśmy zginąć. Wysikaj się na P. Tylko, że potem się nie łapało. Gdzie ty marnujesz? Do buzi.
<laughs> Nie!
Marnujesz, no o.
Jezu, jakie to jest obrzydliwe, ty jesteś obrzydliwy.
No, nie marnuje się. Zobaczysz jeszcze kiedyś, będziesz modliła się, że jest taka funkcja.
Jeszcze sikaj. Już prawie nie ma nic.
Dobra, idź już. Idź, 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 idź. Dobra, a więc tak, masz najtrudniejsze zadanie.
Du, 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 du.
Musisz podjechać ciągnikiem, tyłem ciągnika za Rusko i go podpiąć i dopiero wtedy jedziesz.
A?
Dobra, wejdź do Rusko najpierw.
To?
Tak. No mów na to szkoda. Bo szkoda patrzeć. I zdejmij hamulec ręczny nim, żeby było łatwiej ci jechać. Po co do niego wsiadasz?
A, bo ja nie mam.
Zdejmij tylko hamulec ręczny.
Czekaj.
Zaciągnęłaś go. Znaczy on jest zaciągnięty, ale dobra. O.
Okej.
No już, już, już!
Jeszcze? On nie był już naciągnięty wtedy.
Zamknij drzwi.
Zamknięte są.
Nie wierzę w to.
Zamknięte są. A.
Teraz są.
Nie, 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 nie.
Ja za dobrze znam tą grę. Proszę, czysta kabina, żeby było wygodnie.
Czemu tak wolno wchodzi się?
No to skacz!
Cicho bądź.
Z czasem się przyzwyczaisz.
Czy ja mogę wejść? Mogę.
Tak ci będzie wygodnie?
Tak. Problem masz?
O może.
To przestań go mijać. Czekaj, jak się... <laughs>
No, na stacyjkę się klika.
A, bo ja nawet tego. No to.
Stacyjka jest tu.
Nie, ja myślałam, czy coś jeszcze muszę kliknąć.
To wszystko. To nie jest statek, kurde.
<laughs> Cicho bądź.
Co dopiero powiesz, jak będziesz jeździła szambiarką. Od tyłem musisz podjechać.
No i co teraz? A, okej.
Tylko tak, żeby nie uderzyć w ten samochód.
Okej.
Uuu, już biegów się nauczyła na pamięć.
Ostatnim razem, jak jeździłam sama, to tak. Musiałam się nauczyć, byłam zmuszona. Ty, czemu to tak szybko jedzie?
No to ustaw sobie na mniejszy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, dokładnie.
Dopiero...
Na G.
Wiem, przypomniało mi się. Dobra.
Dociskaj gaz.
Ale ja właśnie nie chcę dociskać. Wtedy zaś...
Dobra, jest idealnie. Dobra, i szykuj się na hamulec. Dobra, jest git, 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 za blisko trochę odjedź.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, chyba git. O nie. O nie.
Dla mnie to jest za szybkie, czemu to tak szybko jedzie?
Dobrze, że zatankowałem do pełna. Obydwa.
Okej.
A więc jaki masz plan na dzisiejszy odcinek?
Nie wiem, ja nie wiem, co ja tutaj muszę jeszcze robić, to...
Ustaw sobie od razu na przedni bieg, żebyś nie walnęła ten samochód, bo
Okej, okej.
po co go gasisz?
A, już tak go zgasiłem.
Podepnij go teraz do siebie.
Jak?
Kucnij do rusko. Szkody. I poszukaj, musi ci się wyświetlić taki napis.
No.
O, tak, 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 tak.
Czekaj, gdzie on był? Tutaj.
Tak, stań. I teraz podejdź tu. I tutaj poszukaj. O, tak. No i masz podpięty. Brawo.
Jej!
Teraz, żeby cię tylko policja nie złapała.
A co, mogą mi dać za to mandat?
Nie, ale bardziej mi chodzi o... A nie, dobra, nie piłaś. To nieważne. Alkohol. Alkomaty.
A, czekaj, tak, mi się już przypomniało.
Gaz. I ustaw sobie na szybszą jazdę chyba. Nie będziesz tak wolno jeździła po ulicy szybkiego ruchu. I dobra, jedziemy od strony mechanika. Bo musimy wrócić po części do tuningu. Które byśmy od razu...
A która strona?
To jest w tą stronę będzie.
Tam.
Na L sobie włącz światło.
A, na L, dobra.
Jak jeszcze raz klikniesz L, masz dłuższe, jakbyś nie widziała za dobrze.
Dobra. Co ty mi tą lampkę włączasz tak mocno?
Może ją wyłączyć, bo mi przeszkadza.
Okej.
Musi być klimat.
Momentami...
Gdzie?
Momentami chyba mi się wydaje, że nie jestem tobie potrzebny. Jakbyś chciała, to byś dała sama radę.
Tak ja nie wiem, co ja mam robić po kolei. To jest tylko jedyny problem.
Tutaj masz dowolną rękę. Słuchajcie, słuchaj moja droga, no tutaj masz dowolną rękę.
No i nie wiem, co ja mam kompletnie w tej grze robić, a to jest taki problem.
Gra jest prosta.
Okej.
Spokojnie, nie musisz się obracać za siebie, oni w ciebie nie wjadą. Oni ci będą wymijać. Gorzej z Rusko, bo jak on będzie po tej stronie, jak go holujesz, o właśnie po tej, i jak będzie nadjeżdżał z naprzeciwka samochód, to jak walnie w niego, to ty lecisz razem z tym samochodem i do widzenia, od nowa bierzemy save'a.
Ja może bardziej trochę skręcę tutaj.
No właśnie, ja tak właśnie jeździłem zazwyczaj. Bo ja zawsze Sprawdź, czy Rusko jest. Tak, samochód tamten uderzył w Rusko.
Kurde, noga mnie swędzi!
To się podrap. Nie...
Nie mam...
Ustaw sobie dobrze kamerkę i po prostu jedź.
Dobra.
Po co ty trzymasz na tej myszce? Jak dobrze zostawisz kamerkę, to nie musisz nią sterować.
O, dobra.
Very good. Dobrze ci idzie.
Ale mi coś znowu pogryzło, wszystko tylko gryzie w tyłek. Znowu. W zeszłym roku było spokojnie. Nic mi nie gryzło.
A ty myślisz, że mnie nie gryzą? O, jest idealnie. Dobrze trzymasz ten samochód, muszę ci przyznać teraz. Nie nachodzi zbytnio na jezdnię, jest idealnie, perfekcyjnie. Cud, miód, malina.
Dobrze. On tak <laughs> zjeżdża ciągle na ten.
Wiesz, będziesz chyba musiała wyciąć połowę tej jazdy, bo ona jest nudna. O, czerwony maluch. A czyli no Fiat 133.
Panie, że tutaj wyminąłem.
Wiem, ale gdyby nie, to by już dawno... Nie byłoby cię. Albo byś wypierdoliło cię tak w stół. Tak potężnie.
No. Znowu mnie swędzi.
Czujesz ten smak lata.
No niesamowicie poczułam.
Wyobraź sobie, co główny bohater musiał czuć, kradnąc ten samochód, kradnąc opony, kradnąc wszystko. I budować samochód. Wyobraź sobie, co on musi czuć, kiedy szcza do mordy. Co on bidny musi czuć. A ty użalasz się nad nogą.
Tak.
Jezu, gdyby dodali czwarty bieg do tego. Mówiłem ci, że trzeba będzie to wyciąć.
Jedziemy do zo, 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 jedziemy do zo, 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 jedziemy do zo, zo, zo.
Tak, a z tyłu masz małpę.
<laughs> No nie wiem, wygląda troszeczkę.
Zostaw niemiecką Szkodę.
Idziemy do zo. Gdzie jest to? Co to jest?
Aż tak źle widzisz?
Tak. Bo ja chcę widzieć, co ja mam tutaj po prostu.
W kokpicie.
Oczywiście. Kurde.
Wieczorem chyba policji nie będzie.
Tak szybko nie jedziemy chyba.
Nie, ale tutaj też chodzi o... No nie piłaś.
A, ja pamiętam, ile razy tutaj ciebie zatrzymywali.
Pamiętasz, jak ładnie mandaty dwa razy pod rząd dostałem, kiedy próbowałem ominąć policję?
No.
Będę musiał cię nauczyć tej radio obsługiwać chyba. Za cicho jest. Nie domknęłaś? Tym, kółkiem się. Nie. Tym. O. O Boże.
Ale nawet nie jest włączony.
No, ale włącza się radio właśnie tak. Że przesuwa się. Musisz tym przesuwać po prostu i on się wtedy włączy. Baterii nie kupiłem, kurwo.
Dlatego nie działa?
Nie, chodzi mi o to, żeby radio do garażu. Żeby było co słuchać, gdy będziemy robić Satsumę.
Uuu.
Po co ty wyłączasz te światła? To są i tak boty.
Cicho bądź. Ale oni mi przeszkadzają.
A. Aby to policja.
Tak bardzo schizuję się tą policją, bo ja wiem, co oni potrafią zrobić, za nic ci dać mandat. No bo Jezu, bo o 10 km za bardzo może pojechałem. To nie oznacza, że mają dawać mi od razu mandat.
W prawdziwym życiu jest takie rzeczy nie dawałem mandatu.
No właśnie. A tu gówno, dupa. Dają, zatrzymują cię, mówią, masz to, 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 to. Cieszę się, że jeszcze tutaj komornika nie dodali. O, jesteśmy już blisko.
Oj, oj, oj.
Po tym moście masz od razu taki skręt do wsiuch. I tam zapiszesz sobie też grę.
Idziemy teraz.
I poszukamy części.
Idziemy teraz.
Pistiat.
No nie byłam
Jezu, jak ja bym chciał tak żyć, jak główny bohater tej gry. Jest problem.
Jaki?
Nie wiem, czy Skoda się nie zaczepiła. I z naprzeciwka jedzie samochód, a sprawdź, po jakiej stronie jest Skoda. Dobra, chyba... O kurde. Dobra, przeżyła.
Ja myślałam, że nawet go tam nie ma. Ja już miałam taką schizę. No.
Chyba się zblokowało.
Wiem. Ale dobra, odblokuję. Czekaj. Jest.
Z takich rzeczy najlepiej wyjeżdżać wolniejszym biegiem. O tym mówię. Chyba się nie rozpędzi. Albo Skodą są problemy. Dlaczego od razu wrzucasz najwyższy bieg?
Cicho bądź, pomogę.
Nie powinno się tak robić.
Cicho bądź.
Teraz za niski. Dobra, skręcaj, skręcaj, skręcaj.
To mogłeś powiedzieć trochę wcześniej. Już o tym?
No i tutaj masz znajomą drogę już. Dla ciebie. I tutaj chyba dasz sobie radę. Tylko najpierw zapisz grę, weźmiemy części do tuningu. Zapisz jeszcze... Nie, najpierw weźmy części od tuningu, potem zapisz i jedziemy dalej. Do domciu. Już dobrze.
Tutaj.
Nie, nie potrącaj go, bo potem policja i na 2 dni do więzienia. Pamiętasz, jak na 185 dni trafiłem do więzienia? Co wtedy dzwoniłem do ciebie.
<laughs> Gdzie to? Gdzie teraz?
No i tu.
Dobrze.
No i tutaj jest ten mechanik, u którego ostatnio byłaś. Zaparkuj se wygodnie. Także światło.
Gaś go. I szukajmy części do tuningu. Dobra, git. Wysiadaj, szukaj.
Czekaj, tylko światło. Wyłączę.
Jezu, jaka ty dokładna.
Bo mi to wkurza, jak on tak jest.
A mnie nie. Właśnie, naucz się radio może obsługiwać, zanim... A to później. Dobra, części do tuningu. Najpierw. Tutaj powinien... Jezu, w tej czerni to gówno widać. Może prześpijmy się też zaraz.
A gdzie?
Na tyle Szkody są... Jest materac.
Aha.
<clears throat> Na nim da się spać.
Mhm.
Bimbr. Dobra. Idź do Skody. Najlepiej. Otwórz tylną klapę.
Hmm? Nie, tutaj.
Tak. Przytrzymaj. Dobra. I teraz kucnij. No i poszukaj, aż ci się wyświetli sleep. W dół weź. I tak szukaj po prostu. O tak jest, było. I przytrzymaj F.
A, F.
Dobra.
Współczuję gościu.
Tylko że kuzyn w ciebie nie wjechał, bo to... Dobra. Zamknij bagażnik.
Zamknięty jest? Tak chyba nie może się zamknąć.
No ja sprawdzę. Czy jest. No. Dobra, teraz już na pewno jest. Dobra, szukajmy części do tuningu może. Żeby potem nie jeździć. Tutaj miałeś pierwsze części, jak dobrze pamiętasz. No, poszukaj, poszukaj. Podpowiem ci, sprężyny są od tej strony i wskaźnik, gdzie jest policja. Radar policyjny. No.
Kurwa, gdzie to było? A, tu są.
Jest pierwsza. Radar. I do Skody od razu. Wszystko ładnie. Nie otwieraj bagażnika, po prostu przez szybę wsadź.
Okej.
Korzystaj z błędów.
Okej.
No i tutaj jeszcze sprężyny dwie są, podpowiem ci. Nie tutaj.
Tu?
Nie. O, jesteś bliżej, bliżej, za tobą, za tobą. Teraz nie, tu, nie, tu inna strona, inna. Pomarańczowe auto.
Gdzie ty widzisz pomarańczowe auto?
A idź trochę do tyłu. Będziesz chciała wyższe zawieszenie na tyle, czy mniejsze?
Nie wiem. Jeszcze, a co?
A nie wiem, tak się pytam, bo ja jeszcze, szczerze mówiąc, nigdy jeszcze nie miałem wysokiego zawieszenia w Statsunie, zawsze miałem te niższe. Dobra, i zostały ci jeszcze dwie rzeczy.
Jeszcze dwie?
Kierownica i pokrywa.
A,
Ta taka drewniana, ładna kierownica, ale bym taką chciał też w samochodzie. Prawdziwym.
to one były tutaj.
No i to pamiętam. Co, męczyłaś się, jak to wydostać.
To jest.
O, jeszcze pamiętam, którędy weszła.
Czekaj, jak ja wtedy wchodziłam właśnie? A, tutaj.
No i wychylić się.
A, no tak.
Na kół.
Wiem. Dobra, najpierw weźmiemy to. To, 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 to i za chwilę będę potem wracała wszystko. A. Oczywiście. Trzeba kucać, tak, tak.
Ciekawe, za co pierwsze ci pójdzie rachunek. Za prąd, czy za wodę. Czy za kampanię telefoniczną.
Mam kampanię telefoniczną?
No, tu się płaci za telefon.
Ale jestem big brain.
Bo to jest telefon stacjonarny u nas w domu.
Jestem big brainem.
Dlaczego niby?
Bo nie mogło tam to się wejść. Niechcący kucnęłam i włożyłam tam.
Brawo.
Wiem.
Absolute Cinema.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Na pewno to było słychać. Naprawdę?
O, człowiek czasami musi.
Wyjedź trochę tym traktorem do przodu. Żeby zaczepić, bo Rusko nie jest zaczepiony. Szkoda.
Naprawdę?
No, jak... Uważaj, bo ci wyrzuci to auto w kosmos.
Okej.
To auto ma taki problem, że jak ty podejdziesz pod progi czy do tyłu, to ci wypierdzieli do góry. I możesz się żegnać.
Dziękuję za informację.
No, to jest taka... Nie odpaliłaś.
A, cicho bądź. Oczywiście, że odpaliłam.
Nie miałem serca ci nie powiedzieć. Nawet nie obejrzy się, jak blisko jest. Ach.
<laughs> Dobra. Jest dobrze. Ja mówię, że jest dobrze. Przeczucie... Kurde!
Nie możesz po prostu używać hamulca i...
Nie, bo ja sobie na to nie pozwalam.
O Boże, to co będzie, jakbyś musiała przejechać przez przejazd kolejowy. Spokojnie, potem ci się wyprostuje. Podjedź trochę do przodu. Stój. No, dobra, wysiądź. Podepnij go. Już tak se jedź. Gorzej będzie z kuzynem, bo będziesz musiała mu zjechać, jak go zobaczysz, bo on ci nie zatrzyma się. Ciekawe, czy linka sięgnie.
Sięgnie.
A czym my tu gadamy? Fiński samochód, ciągnik, no. Enter.
Coś ty nie powiesz, wiedziałam, tylko chciałam się czy to...
Domknij. Dobra. Chcesz się brać za radio?
No.
Dobra, no to tak. Tu masz scrolla. I tak, najpierw je włącz. Musi ci się wyświetlić.
Ja wiem.
Było. No i scrollem go. Przesuwasz. O. No i teraz tutaj masz stację radiową. I szukasz.
Alivieskan ufokontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen.
To są reklamy, możesz na muzykę. O, chyba kurwa.
Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista
To?
Czekaj.
To chyba maksimum. Dobra, wracaj na te reklamy.
Cicho bądź tam.
O.
Alivieska.
No. Mówiłem właśnie o nim. Gaz.
Już wziąłem go chyba.
Nie.
Aha, wcześniej był dobrze.
Sinä kuuntelet Toiveradiota.
Się kręcę, czekaj, bo...
Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet.
Nie idź mi stąd, ty.
On ci będzie ratował później dupę. Przynajmniej wiemy już teraz, od której on strony jest. To teraz się nie musi... Weź sobie masz szybsze.
Wiem!
Boże, jak tak wolno można jechać.
Cicho bądź. Czekaj, bo ja... To wziąłem, dobra.
O kurde, teraz się jedzie zemścić.
Ładna pioseneczka niesamowita jest. Czemu to tak wolno jedzie?
Hamulec ręczny w wózku.
Co? Co?
W Skodzie hamulec ręczny jest zaciągnięty.
Co?
Wysiądź i odciągnij hamulec ręczny w Szkodzie.
A. Przestań mi tutaj... Nie obchodzi mnie to, że mi kurwa uratujesz dupę, tylko... Gdzie on jest?
No jego... Może się da uratować. Wstań.
Możesz kurwa ominąć. Ty imbecylu.
Dla niego nie ma takiego czegoś jak ominąć. On będzie ci tak trąbił i trąbił. I nie przestanie. No, teraz pytanie, czy zadziała? On naprawdę tak serio? On tak really? On nie widzi, co tu się dzieje, a jest naszym kuzynem. On zamiast pomóc...
To jest pierdolone jakiś, nie wiem, cel trochę. A...
Pena to nie jest żeńskie imię?
Co?
Pena to nie jest żeńskie imię?
Nie wiem, nie jestem Finem. Nie mogę tego ocenić. Dla mnie to brzmi damskie.
Właśnie mi też.